Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Manno słodkości, módl się za nami. Płomieniu miłości, módl się za nami. Tyś Panno gałązką wonności, władczynią godności, Tyś obrona w naszej słabości, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Perło kosztowna, módl się za nami. Komnato stosowna, módl się za nami. O Pani Królowo cudowna, Tyś brama warowna, aniołów radości bezmowna.
Módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami.
Panno słodkości, módl się za nami. Płomieniu miłości, módl się za nami. Tyś Panno gałązką wonności, władczynią godności. Tyś obrona w naszej słabości, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Perło kosztowna, módl się za nami. Komnato stosowna, módl się za nami. O Pani Królowo cudowna, Tyś brama warowna, aniołów radości bezmowna, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Matko wybrana, módl się za nami. Przed wiekami umiłowana, módl się za nami. Tyś linia prosto rysowana, wieża w niebo zbudowana, o przyjaciółko niezrównana, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Piersi miodna, módl się za nami. Aniołom podobna, módl się za nami.
Tyś wielce różami ozdobna, cała niebios godna. O Ty, któraś miłością płodna, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Owieczko łagodna nad Panny, módl się za nami. Córko matki swej Anny, módl się za nami. Gładząca czyn Ewy zachłanny, krzyku nieustanny, o słodyczy anielskiej manny, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Najśliczniejsze stworzenie, módl się za nami. Wyższa nad pokolenie, módl się za nami. Tyś w Bożych prawach utwierdzenie, czysta jak istnienie, przyjaźni naszej połączenie, módl się za nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Miłosierdzia naczynie, módl się za nami. Porodu, co nie przeminie, módl się za nami. Wśród niewiast piękne Twoje imię, świecąca jedynie. Proś więc, niech kara nas ominie.
Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask strumienie, z serca Ci składamy korne dziękczynienie. Panie nasz, króluj nam, króluj nam, poprzez wieczny czas, króluj Jezu. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas, króluj Jezu. Serca Twego ranie, o serc naszych bólu, pokój i wytrwanie, ukojenie bólu. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas, króluj Jezu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Chrystus jest najlepszym nauczycielem modlitwy. Usłyszymy dzisiaj w Ewangelii modlitwę Pańską, Ojcze nasz. To piękna modlitwa, to wielki przywilej modlić się słowami, których nauczył nas sam Jezus. Modlitwa dla Chrystusa była wszystkim, Jego powietrzem i największym pragnieniem. A jak jest z nami? Czym dla mnie jest modlitwa? Czy klękam do modlitwy? Czy podczas modlitwy spotykam się z moim Ojcem w niebie?
Wzbudźmy w sobie pragnienie szczerej i prawdziwej modlitwy. Najświętsza ofiara jest sprawowana za świętej pamięci Ewę, Jana, Romana Janusz i Konstantego Leśniaka. Również dzisiaj gościmy całą niedzielę dobrze znaną siostrę, która pracuje na dalekiej Rosji, która dzisiaj przemówi do nas, a dzięki temu, że powrócił prąd, będziemy mogli również zobaczyć kilka migawek z życia na dalekich misjach. Witamy gorąco siostrę i otaczamy naszą modlitwą. A na początku tej Eucharystii przeprośmy Boga za nasze grzechy i zaniedbania. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię,
wielbimy Cię,
wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba,
Boże Ojcze Wszechmogący,
Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży,
Synu Ojca,
który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata,
przyjmij błaganie nasze,
który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże obrońco
Bóg rzekł do Abrahama: Głośno się rozlega skarga na Sodomę i Gomorę, bo występki ich mieszkańców są bardzo ciężkie. Chcę więc zstąpić i zobaczyć, czy postępują tak, jak głosi oskarżenie, które do mnie doszło, czy nie dowiem się. Wtedy to dwaj mężowie odeszli w stronę Sodomy, a Abraham